Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Poniedziałek, 24 marca 2025, 16:44 czasu angielskiego. Chciałabym tutaj puścić fragment nagrania, opracować troszeczkę. Nadawany na żywo 27 marca 2023. I tutaj mówi o względności prawdy i jakiejś względności wolności. Od 13 minuty i 30 sekund. Słuchamy.
To jest nierozstrzygalne, ponieważ ta prawda jest względna. A jeśli prawda jest względna, nie może być absolutną. Czyli jeśli w jednym aspekcie prawda absolutna nie działa, to nie może działać w żadnym aspekcie. No i trochę podobnie jest to, słuchajcie, z pojęciem wolności. Można być wolnym od choroby, można być wolnym od uciążliwego sąsiada, można być wolnym od stresu, można być wolnym od obowiązku szkolnego, czy wojskowego, czy jakiegoś. Można być wolnym od niepożądanego wpływu, czyli od czegoś konkretnego można być wolnym. Ale jeżeli byśmy zapytali, no dobrze, ale czy istnieje wolność jako taka? Podobnie jak prawda, podobnie jak naród, podobnie jak państwo, podobnie jak abstrakt.
No i tutaj zgodzę się z tym. Wolny, czyli ja to troszeczkę porównuję do religijności. Jak mówią ludzie, że są zbawieni, to ja pytam, no dobrze, jesteś zbawiony, ale od czego? Załóżmy, są toczone dyskusje jakieś. Czy jesteś wolny, czy kłócą się nawet w tych dyskusjach? Czy jesteś zbawiony od tego, żeby się nie kłócić, żeby być wolny jako powoli, powoli, załóżmy, dokąd nam się spieszy. Nie. Tacy ludzie są niewolnikami tego czegoś, w czym uczestniczą jako religijne debaty. Tutaj ja, załóżmy, jestem już uzależniona, ponieważ jest jakiś konflikt, coś mi się nie podoba i to weryfikuję. Czyli ja nie jestem wolna, wolna jestem od jakiegoś poglądu finansowego, bo to jest tematyka tego Qlogos jako finanse.
Więc ja jestem wolna, uwolniłam się między innymi od chciwości, żeby nie mieć dużych pieniędzy. Wolę mieć, załóżmy, bogatych ludzi, ale super z nimi żyć, uśmiechnąć się, porozmawiać, niż sama gonić, być takim dorobkiewiczem, drobnym, drobnodorobkiewiczem, który za wszelką cenę będzie chciał uzyskać jakieś pieniądze. I teraz tak, nie, tak naprawdę my, jako żywi ludzie, nie mamy absolutnej wolności, bo chociażby w życiu jesteśmy uzależnieni od jedzenia. No dobrze, ale jedzenie, jeżeli mamy jakiś swój biznes, to nie dotyczący jedzenia, to czy ktoś nie pracuje przy tym jedzeniu, czyli jesteśmy zależni, czyli też również jesteśmy niewolnikami. Nie ma wolności. Gdyby człowiek był wolny, uwolniony, to między innymi byłby uwolniony od ludzi, którzy mu robią jedzenie, którzy mu szyją ubrania, którzy dom jakiś pobudują. To wszystko, przecież sami nie możemy tego wszystkiego zrobić. Więc tutaj tak, zgadzam się, jest to pojęcie względne. Jako wolność jest to pojęcie względne. Ja chyba tutaj zapauzuję, bo tutaj się rozgada troszeczkę, co mnie za bardzo nie interesuje i was też nie musi interesować, ale możecie sobie przesłuchać to jego nagranie. Także pauzę tu robię. No dobrze, może puszczę to dalej. Także 14 minuta 23 sekundy.
No to nie, bo to jest fantom. No nie ma wolności jako takiej. W ogóle nie wiadomo, co to, nie wiadomo by było, co to w ogóle konkretnie oznacza. Czyli o wolności możemy mówić. Co z tego wszystkiego wynika, co sobie dotąd powiedzieliśmy? Wynikają dwie rzeczy. Że po pierwsze, możemy mówić o dowolnym abstrakcie, pod który można podstawić konkrety, czyli desygnaty, pod warunkiem, że nie będziemy tego abstrahować do fantomu globalnego, bo fantom globalny już przestaje oznaczać cokolwiek. Podobnie, no i drugi punkt, który alternatywnie może z tego wynikać. Okej, mówmy o danym pojęciu, o narodzie, o państwie, o tolerancji, o wolności, ale zdefiniujmy wtedy granice. Granice, w których to ma działać, a poza którymi to już nie ma sensu.
No i w przypadku wolności na przykład takie granice się w naturalny sposób ukonstytuują, pojawią, dlatego że granice mojej wolności wyznaczają inni ludzie i ich wolność. Jeżeli w wyniku mojej wolności ja zniewalam innych ludzi, to już jestem poza granicami stosowalności wolności.
No i właśnie, i tutaj jest to. Czyli jeżeli się mówi o zarabianiu gigantycznych pieniędzy, to czy czasem, panie Piotrze Tymochowicz, nie jest to wkraczanie w czyjąś wolność, czyli ty hipnotyzujesz ludzi, ludzie wchodzą do twojego projektu, wykupują jakieś tam udziały, wykupują QLG, czy jakieś tam wcześniej upcoiny wykupywali, ty ich zahipnotyzowałeś tymi gigantycznymi zyskami i jednak wykorzystałeś swoją wolność jako wolność słowa, wolność jakiejś kreacji. Mówisz przeciwko często tam w różnych wypowiedziach, na różnych nagraniach, między innymi chyba bodajże też u Morkisza o tym mówiłeś, przeciwko bankierom, czyli tutaj wykorzystujesz jakąś prawną lukę o wolności i kreowaniu, ale jednak no, moim zdaniem przekraczasz granice, bo chcesz czerpać zyski z innych ludzi. No ja rozumiem, załóżmy, gdybym ja miała zrobić taki przekręt jak ty, bo z mojego punktu widzenia jest to przekręt, taki jak ty zrobiłeś z tym Q-Logos, to ja mając taką wiedzę i taki zapał i taką determinację w prowadzeniu różnych jakichś szkoleń, to ja bym najpierw skupiła się na tych szkoleniach, tworząc jakąś społeczność, bardzo bym się skupiła na tych szkoleniach i dopiero wtedy, gdyby załóżmy było ogrom ludzi, ludzie by byli zafascynowani, jeden drugiemu by przekazywał wiedzę o tym komunikacie otwartym. Jeszcze raz tutaj wezmę ten komunikat otwarty. Tak, to ja bym chciała zgarnąć jak największą ilość ludzi, a dopiero później jakby naprawdę już było ogrom ludzi, to wtedy ewentualnie bym wyszła z inicjatywą jakąś dalszą o tych, jak one się nazywają, inwestycjach w abonamencie załóżmy, chociaż ja w ogóle sobie tego nie wyobrażam, bo przecież koszty trzeba ponosić. Trzeba gdzieś, żeby... Dla mnie to jest w ogóle nie do pomyślenia z tym przekrętem. To w takim razie ty jako guru też powinieneś wykupić jakieś procenty, bo teraz tak, zawsze jest 100%, czyli jeżeli załóżmy jest 1000 ludzi i 1000 ludzi wpłaca abonament, płaci na abonament po 10 dolarów, no to jest 10 tysięcy dolarów, no skoro 1000 to 10 tysięcy dolarów razy 10, ale to zawsze będzie 100%. Nawet gdyby było 100 tysięcy ludzi, to abonament byłby 100 tysięcy, ile to było, razy 10, 100 tysięcy, to by był milion, tak? Jak to się liczy? To by był milion z abonamentu, bo jedno zero tam dochodzi. Ale to i tak jest 100%. Czyli 100%, czyli załóżmy, jeśli by było ogrom ludzi już w tym projekcie i każdy by chciał wykupić jakieś tam procenty, ale tam było mówione, że po 0,1%. No z mojego punktu widzenia, no to troszeczkę to poleciało hej do przodu z tym wszystkim. Także ja rozumiem, wolność słowa jakaś, jest wolność, póki jest jakaś wolność słowa, ale to też powinno być ograniczone, czyli tak jak powiedziałeś, panie Piotrze Tymochowicz, o granicach, czyli naturalnie się tworzą jakieś granice, czyli jeżeli nam nie podoba się system jakiś bankowy i mi, i tobie, bo i mi też się nie podoba, i tobie też się nie podoba, to tak naprawdę my, którym nam się to nie podoba, wszystkim, nie tylko mi i Piotrowi Tymochowiczowi, ale wszystkim, to nie powinniśmy kreować czegoś łudząco podobnego do obecnych bankierów. Żeby nie było tak, że się żeruje na kimś innym. Także tak zgadzam się z tym, co powiedziałeś, panie Piotrze Tymochowicz, że są granice i tu z tego wszystkiego, z mojego punktu widzenia, jest ten cały szkopuł, że każdy w miarę wolności słowa, w miarę wolności, że tak powiem, jakiegoś wolnego rynku, każdy sobie wymyśla, jakby tutaj mieć jak najwięcej dla siebie.
I teraz granicą między innymi, z mojego punktu widzenia, powinno być sumienie, żeby no, nie być takim chciwym. No ale to jest moje jakieś zdanie. No nie wiem, już się tutaj rozgaduję. Także o wolności. Jakie granice? Każdy ma inne granice. Ktoś, no spełniajmy marzenia, czyli pranie mózgu. Tutaj pan Piotr Tymochowicz na swoich uczestnikach, co widać było po komentarzach, co było widać po komentarzach z tego, dobra, tutaj wezmę. Jak podpięłam QLogos społeczność, to ogrom tych komentarzy ten gościu dał. To ewidentnie pranie mózgu jest tym, co mówisz, panie Piotrze Tymochowicz, niekoniecznie tutaj w tym nagraniu, że ludzie po prostu oszaleli na punkcie zarabiania pieniędzy. No, już wyłapywałam ileś razy to, że no niestety, ale to ty mówiłeś o tym, o tych gigantycznych pieniądzach. Także jeśli ktoś mówi o gigantycznych pieniądzach, w tym przypadku ty, to ty jako twórca tego projektu, inni mówią za tobą, a później jak im klapka jakaś, czyli to zachwycenie, czyli to zafascynowanie tobą, minie, załóżmy, gdzieś tam i staną twardo nogami na ziemi, no to później no, dowiadują się, czym tak naprawdę jest ten twój projekt. Jak sami zaczną analizować to wszystko. Także jaka wolność? Wolność ma granice. Dobra, bo się już rozgadałam. Dobra, a tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.